Jest witany przez króla polskiego w bramach miasta, uroczyście wprowadzany przez biskupa i senatorów do katedry wawelskiej i wtedy ósmego maja sześćset dziesiątego roku na oczach zebranego, zebranego, zebranej władzy państwa polskiego Mancinelli mówi, że widzi Matkę Bożą i przekazuje Polakom orędzie. Ja jestem królową Polski. Jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi, więc wstawiaj się do mnie za nim i o pomyślność tej ziemi błagaj nieustannie, a ja ci zawsze będę tak miłosierną. Takie same objawienie miał rok przed śmiercią Mancinelli we Włoszech w Neapolu w sześćset siedemnastym, kiedy do niego znowu Matka Boża przyszła ze Stanisławem Kostką i mówi Maryja do niego: Juliuszu, za cześć, jaką masz do mnie w niebo wziętej, ujrzysz mnie za rok w chwale niebios. Tymczasem nazywaj mnie tu na ziemi królową Polski. Umiłowałam to królestwo i do wielkich rzeczy przeznaczyłam, ponieważ szczególnie wielbią mnie jego synowie. Tu podchodzę po pomoc rekolekcyjną. Tu staje przed nami Andrzej Bobola święty. Teraz wiem, dlaczego go mam go w ręku. To on trzydzieści lat głosił kazania i przekonywał biskupów i króla, aby urzędowo ogłosiła Polska Matkę Bożą Królową, czyli dokonała intronizacji. Miał szczęście, bo znalazł ci wielkiego niedźwiedzia, promotora, wielkiego kanclerza litewskiego Albrechta Stanisława Radziwiłła na Niesieżu. Albrecht do reszty kanclerz litewski był oddany Matce Bożej. O tych zdarzeniach dowiadujemy się dzięki temu kanclerzowi, bo on wydał, dziś to jest forma starodruku, książkę o dyskurs nabożny z kilku słów wzięty o wysławianiu Najświętszej Bogu Rodzicy Maryi. W siedemnastym wieku cała Europa i w osiemnastym, to było w osiemnastym wiedziała, że nad Polską jest pieczęć Matki Bożej. W czasie tych objawień przychodzą jedne z największych militarnych osiągnięć Polski. To był Kircholm, to był Chocim, to był, moi drodzy, Kłuszyn. To były nieprawdopodobne zwycięstwa oręża polskiego. Wtedy powstaje słynna szkoła u cystersów w Bledzewie przy samej granicy niemieckiej ikonograficznej Królowa Polski w niebo wzięta. Powstało sto obrazów ikonograficznych Matki Bożej Królowej Polski. Ona miała orła na piersi lub poniżej obrazu był umocowany orzeł, to była Królowa Polski. I tak w Rokitnie, w Bledzewie namalowano Matkę Bożą Królową Polski, gdzie ona patrzy z zachodu na wschód, ucho ma otwarte, by nasłuchiwać, co mówi wróg na zachodniej ścianie. Matkę Bożą Ostrobramską to z tej szkoły jest. Ona znowu ze wschodu patrzyła na Rzeczpospolitę, by chronić od tamtej strony nasze państwo. Matka Boża Licheńska pochodzi z tej szkoły. Dziś rozumie, dlaczego powstała taka wielka bazylika i, i to, to jest wszystko prowadzone przez Pana Boga tą drogą. Kiedy Prusacy, moi drodzy, z, z, w zaborach zabrali Wielkopolskę, to w osiemset czterdziestym ósmym roku Bledzew zrównali z ziemią. To tam były trzy potężne kompleksy klasztorne dla kilkuset zakonników. Byłem tam miesiąc temu, ani śladu nie ma z tego klasztoru. Mury tego klasztoru u dołu miały pięć metrów szerokości. Bo to mówiło Polską, to mówiło o Polsce. Muszę wam powiedzieć, że nasi najgłówniejsi przeciwnicy znają tę historię i się bardzo Polski boją. Pytam się tu czcigodnych, bo wy należycie do tej awangardy i polskiej, i pobożnościowej. Kto z was o tym słyszał? Ręka do góry. Niech ojciec zobaczy. Nikt nie podnosi ręki do góry. A tu są nasze korzenie i tu jest nasza siła. I pięćdziesiąt lat w Polsce walczono, by Matka Boża była królową, bo mi to wszystko przypomina dziś, kiedy chodzi o ogłoszenie Chrystusa Królem Polski. Oni się tak boją jak wścieknięci. Ta bitwa już trwa siedemdziesiąt lat. Dlatego tylko ratunek jest w wstawiennictwu Andrzeja Boboli i on to musi uczynić. I nie chce, aby niebiosa, bo one jeśli będą pragnęły, to doprowadzą do tego, ale żeby nas doprowadziły drogą wtedy, w jakich to warunkach ogłoszono Matkę Bożą Królową Polski. Wybuchło powstanie Chmielnickiego. Najechał ci Tatar na Polskę, najechał Turek, Moskal, Rakoczy z Węgier, przylecieli Szwedzi, król z biskupami, szlachtą, kiedy się im majątki paliły i tracą byt ze Śląska. W pięćdziesiątym piątym roku piszą, sześćset pięćdziesiątego piątego roku piszą ci do papieża Aleksandra siódmego alarmujący list, jacy byli wtedy zatroskani. Zginęliśmy, jeśli Bóg nie zlituje się nad nami. Posłuchajcie, co im papież odpisał. Odpisał im w duchu tych wszystkich objawień.
Nie, Maryja was wyratuje, toć to Polski Pani, jej się poświęćcie, jej się ofiarujcie, ją ogłoście królową, przecież sama tego chciała. Wtedy Szwed targnął na Częstochowę, dotknął sakrum polskiego. Ruszyło się powstanie górali żywieckich z księdzem Karkoszką, dziekanem żywieckim. Starosta Babiloński wziął wojska chłopów lubelskich i powstało powstanie ogólnonarodowe. Król południem Polski udaje się wtedy do Lwowa i tam pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku intronizuje Matkę Bożą na Królową Polski. Historia to nazywa ślubami lwowskimi. I tekst tych ślubów pisze ten oto święty, święty Andrzej Bobola. Za rok diabeł będzie tak zły, że będą go trzy dni obdzierali skóry, solili, przypiekali, obcinali uszy, palce. Kiedy go papież beatyfikował, kanonizował, powiedział: największy męczennik współczesnego świata, Kościoła. Ojcu Robertowi takie wielkie Bóg zapłać za ojca Jana Pawła, za brata Sebastiana i za ten relikwiarz. Na tych rekolekcjach zamknęliśmy drogę tego relikwiarza. Zaczęło się od kosza. Pobożny wasz braciszek zakrystianin, brat Sebastian to znalazł. Wykonane w twierdzy wojennej Helu za czasów twardego komunizmu wędrowało, aby dziś znowu tu u braci świętego Franciszka zatriumfować. Bracie Sebastianie, Andrzej Bobola dziś Ci tu publicznie dziękuję za Twoją wiarę wówczas. Mamy historyczny wybór. Pozwólcie, że teraz przesuniemy się do współczesnych czasów, by w tekstach naszych mistyków i świętych pokazać wam, że, moi drodzy, niebiosa nie odrzuciły łaski wybraństwa naszego narodu. Oto posłużę się kilkoma tekstami, by wam pokazać, moi drodzy, że plany Boga są nieprawdopodobne. My tylko mamy wyjść ze swej skorupy zaściankowości. To nie tylko, że będzie chwała Polsce, ale będzie chwała Europie. Duch narodu polskiego będzie mówił do narodów świata. Mała prośba do pana Wieśka, aby mi przyniósł kasetę Wielka Nowenna.
Wybaczcie, bo tak rosną myśli twórcze w trakcie, więc mi są potrzebne teksty. Oto w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Matka Boża, znaczy służebnica Boża Rozalia Celakówna ma wizję.